O kamieniach pokutnych z Wietrzyc. W ogrodzie jednej z zagród w Wietrzycach stoją obok siebie dwa zwietrzałe, wkopane w ziemię kamienie pokutne. Większy z nich przypomina postać ludzką bez głowy. Ma on po obu stronach wyżłobione pionowe, głębokie bruzdy. Z tymi kamieniami wiąże się smutna historia. Pewien gospodarz z Wietrzyc miał dwóch synów. Bracia kochali się wzajemnie, jak na braci przystało. Gdzie jeden, tam i drugi. Jakiego by pierwszy nie wyczytał życzenia w oczach drugiego, spełniał je bez wahania. Ludzie sławili miłość i zgodność braci. Inni rodzice stawiali ich za wzór własnym dzieciom. Nieoczekiwanie zmarł ojciec tak udanych synów. Obydwaj opłakiwali go przykładnie i serdecznie. Kiedy jednak nastąpić miał podział ojcowizny, każdy z synów chciał mieć ją w całości dla siebie. Zdarzyło się to, czego nie dopuszczał w myślach nikt. Synowie popadli w spór. Wykłócali się, ale miarkowali wzajemne pretensje. Nadszedł czas sianokosów. O brzasku bracia wzięli kosy i poszli na nadodrzańskie łąki. Kiedy tak szli długimi krokami polną ścieżką, zaczęli znów rozmawiać o ojcowskim spadku. Jeden przez drugiego dowodził, że to właśnie on posiada większe od niego prawa. W zapamiętaniu padały coraz ostrzejsze słowa, aż przeszli do rękoczynów. Wreszcie porwali za kosy i natarli do siebie. W jednej chwili na nieskoszoną trawę spadła odcięta głowa jednego i zwaliło się poszyte ostrzem kosy ciało drugiego. Przybiegli ludzie, którzy z daleka widzieli zajście. Znaleźli obu braci martwych, leżących obok siebie. Odtąd unikało się tego miejsca i ścieżki. Pamięć tamtej tragedii przechowują już tylko kamienie pokutne. Kto jednak je wystawił, nie wiadomo.